Siemaneczko, z tej strony Chrisztof, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym materiale ze Squad Building Challenge na moim kanale. Dzisiejsze wyzwanie przed nami to tournee po Ameryce Południowej. Wymień składy z piłkarzami z Ameryki Południowej i odbierz m.in. specjalny, niewymienny strój. I właśnie mamy tutaj ten strój na karcie złotej, nawet całkiem dobrze on wygląda i mamy do tego jeszcze paczkę rzadkich zawodników, czyli paczkę za 50 tysięcy końców, więc nagrody bardzo ciekawe, a ja już nie przedłużam i przechodzę już do tego wyzwania. Ale jeszcze zanim zacznę, to jeśli chcecie więcej materiałów ze Squad Building Challenge na moim kanale, to oczywiście pod filmikiem zostawcie łapkę w górę. No to ja już nie przedłużam i rozpoczynajmy to wyzwanie. Pierwszy szczebel do wyzwania tournee po Ameryce Południowej to Argentyna. Wymień skład z Argentyńczykami. No to zapowiada się ciekawie. Nagrody to 1000 końców i złota paczka piłkarzy Prime. Do tego wymagania są takie: piłkarze Argentyna minimum 5, narodowość minimum 4, piłkarze z tej samej ligi maksymalnie 4, piłkarze rzadcy minimum 7, ogólna ocena zespołu minimum 80 i zgranie zespołu minimum 95, więc zobaczcie, jak powinien przedstawiać się skład do tego wyzwania. Tak przedstawia się skład do wyzwania Argentyna. Mam tutaj w tym składzie zawodników z Ligi Portugalskiej, z Ligi Santander, z Calcio A i z Lig E. 5 Argentyńczyków, 3 z Ligi Włoskiej i 2 z Ligi Hiszpańskiej. Jak widzicie, pomiędzy czterema zawodnikami z Ligi Włoskiej mamy perfect linki, jak również z zawodnikami z Ligi Portugalskiej. Pomiędzy Fernandezem również mamy perfect linki, pomiędzy Vietto, Thiago i Fernando Torresem. Do tego Torres łączy się jeszcze dodatkowo z Deulofeu, a dodatkowy ogólnie zawodnik to bramkarz z Nicei, więc pierwsze wyzwanie jest już zrobione. Jeśli wam braknie zgrania, to oczywiście pamiętajcie o lojalności lub możecie zamienić, jeśli macie takie karty, to zamienić pozycję Argentyńczykowi z Milanu i Argentyńczykowi z Atletico Madryt i wtedy powinno wam wszystko grać pięknie, śmigać ładnie, ale najważniejsze jest, żeby była lojalność. No i w sumie to tyle. Wszystko nam się tutaj ładnie, oczywiście zgranie 97, ocena 80, więc przechodzimy do kolejnego wyzwania. Drugie podwyzwanie to Brazylia. Wymień skład z Brazylijczykami. No i zobaczymy, kogo trzeba będzie tu wymienić. Spójrzmy na razie na nagrody. Jest 1000 końców i jest mega paczka. Jedna mega paczka, czyli paczka za 35k.
A my zobaczmy teraz na wyzwania piłkarze Brazylia minimum 7, narodowości minimum 2, różne ligi minimum 10, piłkarze rzadcy minimum 9, ogólna ocena zespołu minimum 81 i zgranie zespołu minimum 95. A wy teraz zobaczcie, jak powinien przedstawiać się skład do tego wyzwania. Tak przedstawia się ostatecznie skład do wyzwania Brazylia, ale muszę wam przyznać, że musiałem troszkę pokombinować, jak spełnić wymagania właśnie do tego wyzwania, bo jest ocena 81 i zgranie minimum 95, a więc jest potrzebna lojalność do tego tylko dwóch piłkarzy z tej samej ligi, więc trzeba było troszkę pogłówkować i w końcu znalazłem karty, te co miałem w klubie, które spełniają te wymagania i mamy dwóch zawodników z tej samej ligi, to jest Bundesliga, a konkretnie z Borussii Mönchengladbach, Rafael i Janczke. Rafaelowi zmieniłem pozycję środkowego napastnika na napastnika. Fernandinho również zmieniłem pozycję na środkowego pomocnika defensywnego. Kaka powędrował na prawą pomoc. No i ostatecznie wszystko się zgadza. Brazylijczyków mamy 10, jeden Niemiec z Bundesligi, Brazylijczycy z różnych 10 lig, więc mamy tutaj z Ligi Santander, z Ligi Portugalskiej, z drugiej Bundesligi, z Ligi Tureckiej, z MLS-u, z Premier League, z Ligue 1, z Ligi Rosyjskiej, z Ligi Ukraińskiej, tak jak już wcześniej mówiłem, dwóch zawodników z Bundesligi, więc wszystko ładnie, pięknie śmiga. Tak jak w poprzednim wyzwaniu, w tym również potrzebna jest lojalność. Ja już nie przedłużam, bo spełniamy wymogi tego wyzwania i przechodzimy do kolejnego. Trzecie podwyzwanie to Urugwaj i tak samo jak u Argentyńczyków i Brazylijczyków, tutaj też mamy wymienić skład Kolumbijczyków. Nagrodę to 3000 coinsów i złota paczka rzadkich kart. Wymagania to piłkarze Kolumbia minimum 3, piłkarze tej samej narodowości maksymalnie 3, piłkarze z tej samej ligi maksymalnie 4, piłkarze rzadcy minimum 6. Ogólna ocena zespołu minimum 79 i zgranie zespołu minimum 95. No to teraz lecimy z Kolumbijczykami.
Tak przedstawia się jedenastka zawodników do wyzwania Kolumbia. Ocena 79, zgranie 95, więc wszystko nam się tutaj łączy. Zawodników mam tutaj 3 z Bundesligi, 3 z Serie A, 2 z Ligi Meksykańskiej i 3 Belgów z Premier League. I jak widzicie, wszyscy łączą się perfect linkami, co daje nam zgranie 95. I pamiętajcie, jeśli kupujecie zawodników z rynku transferowego, to musicie rozegrać minimum 10 spotkań, żeby nabić im lojalność, ale możecie to rozegrać w taki sposób, że gracie z drużyną tygodnia i wychodzicie po 5 minutach gry, więc lojalność się wam nabije i tak możecie nabić właśnie tych 10 spotkań. Ja już nie przedłużam i przechodzimy do ostatniego wyzwania. I ostatnie podwyzwanie to Urugwaj. Wymień skład z Urugwajczykami. Ostatnie wyzwanie nagrody to 2000 monet i złota paczka zawodników premium. Wymagania mamy takie: piłkarze Urugwaj minimum 3, piłkarze tej samej narodowości maksymalnie 5, różne ligi dokładnie 4, piłkarze rzadcy minimum 3, ogólna ocena zespołu minimum 79 i zgranie zespołu minimum 95, więc zobaczcie, jak powinien przedstawiać się skład do wyzwania Urugwaj. Tak przedstawia się skład do wyzwania Urugwaj i muszę wam przyznać, że to wyzwanie było najłatwiejsze z tych wszystkich czterech. Mamy tutaj perfect linki pomiędzy zawodnikami właśnie z Ligi Tureckiej, z Ligi Hiszpańskiej, z Bundesligi, z Premier League. Jeśli wam się braknie zgrania, to oczywiście lojalność stawiajcie na pierwszym miejscu, ale jeśli wam później również braknie zgrania, to możecie zamienić pozycjami właśnie tutaj Lingarda i Coquelina. Coquelinowi zmienić na środkowego pomocnika, Lingardowi na prawego skrzydłowego, więc w sumie to tyle, bo spełniamy wymagania, ocena 79, zgranie 99, więc odbierzmy sobie teraz nagrody za wyzwanie tournee po Ameryce Południowej. Zgłaszamy skład Odbieramy nagrodę Złota Paczka Zawodników Premium 2000 monet i wyzwanie tournee po Ameryce Południowej ukończono. Odbieramy nagrody strój Palacio, strój podstawowy i paczka rzadkich zawodników, czyli paczka za 50 tysięcy coinsów. Wysyłamy tutaj strój do klubu, a teraz przechodzimy do otwierania paczek. No i mamy tutaj paczuszki za wyzwanie tournee po Ameryce Południowej i są to paczki: złota paczka rzadkich kart, mega paczka, paczka rzadkich zawodników, złota paczka zawodników premium i na koniec złota paczka piłkarzy prime. Na samym początku zaczniemy od złotej paczki rzadkich kart. W tej paczuszce mamy tutaj 12 kart złotych, 12 i 12 rzadkich. Zobaczmy, może będzie walkout. Walkoutu nie będzie. Słabe flary. Środkowy obrońca Brazylia Naldo. Nawet 83 overall. W poprzedniej Fifie, albo i nawet w tej miał chyba 84, ale mu spadło. Jest również Rabiot i Bony. Zobaczmy, ile jest wart Naldo. No 6000 coinsów, więc nie jest źle. Rabiot dostał upgrade'a, tak mi się wydaje. Miał 77 overall chyba i też po 2, prawie 3000, ale w sumie nic ciekawego nie trafiło się w tej paczce, więc przechodzimy do kolejnych. Po niezbyt ciekawej pierwszej paczce otwórzmy sobie teraz złotą paczkę zawodników premium. Nie zatrzymał się ekran, walkoutu nie będzie. Najlepszy jest to Halilowicz, 77 overall w takiej paczce. Najlepszy. I to mu spadło, downgrade'a dostał, bo miał 79, czyli Halilowicz, no niezbyt udany. Do tego zawodnicy, no tacy sobie. Szału nie ma, dupy nie urywa. Wysyłamy ich do klubu. Tych na listę transferową. Jesus, ale nie ten Jesus z Manchesteru City. Zostały nam 3 paczki. Może w złotej paczce piłkarzy Prime coś się trafi. Jakaś dobra, chociaż inform. Taki Artur Boruc by był dobry. Ekran, jest dobra flara, jest to Esio Garay. No przecież Garay. Ktoś inny by mógł się nie trafić, tylko Garay oczywiście. Przecież, no. Ile razy już gościa trafiłem, oprócz tego jest Ruiz, Menes, Escudero, Rudy. Jest Rudy. Fejsa, Armero. Następny Armero i Fejsa. Ci to, nie wiem, już chyba z 10. raz ich trafiam, a Rudy, jak się okazuje, nie jest Rudy, tylko jest łysy. No i co tu zrobić z tym fantem? Rudy nie jest rudy, tylko łysy. Wysyłamy ich do klubu, tych na listę transferową. Jest jeszcze Boca.
Słabe, na razie słabe te paczki są. Zostały dwie najlepsze, mega paczka i paczka rzadkich zawodników. Paczkę rzadkich zawodników zostawimy sobie na koniec. I myślę, że w tej mega paczce coś się trafi. Jakiś walkoucik, chociaż jak nie to inform. Walkoutu nie będzie. No serio. Biglia najlepszy w paczce za 35 koła. Najlepszy jest Biglia 82 overall. Później jest Schille, Balediao, Cypelin jakiś. No szkoda, że nie Cepelin. Kontrakty, kondycja i w sumie to tyle. Wysyłamy ich do klubu i przechodzimy do ostatniej paczki, paczki rzadkich zawodników. Może tu coś będzie. Paczka za 50 tysięcy. Jakiś Antoine Griezmann w informie. Chociaż Neymar. No może Andres Iniesta albo Luka Modric. I walkoutu nie będzie. Słabe flary. Jest to Slimani. Najlepszy w paczce za 50 tysięcy końców. 83 overall, do tego jest Olivier Giroud, jest również Fernandinho, którego wywaliłem w SBC, jest również Biabiani, którego również chyba wywaliłem w SBC. No i świetnie, po prostu zarąbiście. Ten bramkarz włoski to już się trafia chyba po raz 10 w paczce, ale cóż zrobimy? Nic nie zrobimy. I takim oto Slimanim zakończymy ten odcineczek ze Squad Building Challenge tournee po Ameryce Południowej. Jeśli ten filmik był dla Was pomocny i chcecie więcej materiałów ze Squad Building Challenge na moim kanale, to oczywiście pod filmikiem zostawcie łapkę w górę. Jak jeszcze tego nie zrobiliście, a chcecie być na bieżąco z nowościami na kanale, to zasubskrybujcie kanał takim czerwonym przyciskiem pod filmikiem. Nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka, to pozwoli Wam nie ominąć żadnego filmiku, który pojawi się na kanale. Czekajcie na kolejne filmiki. Do zobaczenia. Cześć!